Jestem wartościowy, dlaczego czuję pustkę? Czy ten ból jest przejściowy, czy znowu łykam trutkę? Zatruta strzała trafiła w moje serce. Czemu chcesz mi pomóc, przecież tego nie chcę. Chcę robić do zgonu, blanta trzymam w ręce. Proszę mi dopomóż, daj mi znać, że jesteś, yeah.
Szukam cię nocami, chociaż jestem tu jak rątu. Chcę ruszyć z tego miejsca, ale ciągle stoję w korku. Ważne,
że nie zasnę.
Nie zasnę. Znowu. Robię muzykę, bo płynie mi w żyłach, nie bo czuję do tego powinność. Powiedz, co miałem zrobić, dlaczego oddać ten bankroll. Zawsze stawiałem na swoim, nie robię jak większość.
Niedługo polecę na Olis, nie łapie mnie bierność. Powiedz kurwa, co miałem mieć w głowie. Dlaczego mam to i niczego nie żałuję. Zniszczony przez rany, zniszczony przez gramy, dlatego już nic nie czuję.
Siano pływa mi w bani, już tego szczeniaka nie poszczujesz.
Suko, powiedz, dlaczego nie jestem jak większość. Jaram się tym, dlatego cierpię na bezsenność. Nie wiem, co w tym zmienić, chyba taki będę. Zrobię z tego viral albo kurwa zdechnę w piekle. Jestem wartościowy, dlaczego czuję pustkę? Czy ten ból jest przejściowy, czy znowu łykam trutkę? Zatruta strzała trafiła w moje serce. Czemu chcesz mi pomóc, przecież tego nie chcę. Chcę robić do zgonu, blanta trzymam w ręce. Proszę mi dopomóż, daj mi znać, gdzie jesteś.